Dzień dobry, zapraszam Państwa na kolejny odcinek magazynu Tydzień w powiecie. Mieszkańcy gminy Boniewo już mogą korzystać z nowych boisk sportowych.
Wiosna w pełni, nic zatem dziwnego, że zarówno ci najmłodsi, jak i starsi mieszkańcy gminy spędzają coraz więcej czasu na świeżym powietrzu. Od kilku tygodni zwolennicy aktywnego trybu życia mają do dyspozycji kompleks nowoczesnych boisk sportowych. Jak informuje Adam Ciesielski, przewodniczący Rady Gminy, modernizacja starych boisk pozwoliła zmienić je w nowoczesny i przede wszystkim bezpieczny za sprawą nowej poliuretanowej nawierzchni.
Są to dwa boiska do piłki koszykowej, do piłki siatkowej. Ponadto po mojej tam prawej ręce widać plac zabaw, z którego korzystają dzieci, oraz przy boiskach mamy do dyspozycji miejsca siedzące w ilości ponad dwieście tychże miejsc. Boiska te będą służyły nie tylko młodzieży uczącej się w zespole szkół w Boniewie, ale również młodzieży pozaszkolnej oraz z odległych miejscowości.
Koszt modernizacji boisk wyniósł sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Gminie udało się na ten cel pozyskać dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Rolnego na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich w ramach działania trzysta trzynaście, trzysta dwadzieścia dwa, trzysta dwadzieścia trzy Odnowa i rozwój wsi objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego.
Już za kilka dni ekipa z Urzędu Gminy w Kowalu wyjedzie do Monachium, by promować tereny inwestycyjne.
Władze gminy od momentu wybudowania autostrady starają się przyciągnąć na teren gminy Kowal inwestorów. Pierwszym krokiem były rozmowy z właścicielami gruntów. Rolników zainteresowanych ewentualną sprzedażą nie brakowało, stąd też gmina może dziś mówić o ponad dwustu hektarach odpowiednich na różnego rodzaju inwestycje. W tej chwili trwają uzgodnienia niezbędne do uchwalenia planu zagospodarowania przestrzennego. Jednocześnie gmina zaczyna już działania promocyjne. czwartego maja ekipa z Urzędu Gminy wyjedzie na targi do Monachium, gdzie prezentować będzie właśnie między innymi lokalizację kowalską.
Jesteśmy zaangażowani, jadą na te targi tutaj szefowie gmin plus pracownicy. No chcemy zareklamować i chcemy ściągnąć na swój teren grupy jakieś, które zainwestują. Myślimy, że nie ma lepszych terenów niż tereny przy węzłach autostradowych. Wcześniej, żeby wywołać taki plan zagospodarowania przestrzennego, nie ukrywam, że pojechaliśmy do Strykowa podejrzeć gminę Stryków, co tam się zmieniło po wybudowaniu, że tak powiem, tych zjazdów autostradowych. Wiemy, że gmina Stryków była podobnej wielkości, jeśli chodzi o budżet, do gminy Kowal, w granicach dziesięciu milionów. Dzisiaj po przyjściu na ten teren wielu firm Z zachodu, które zainwestowały, no wiemy, że na przykład Mercedes i inne firmy, że tak powiem, związane z produkcją samochodów, tyle zainwestowały, że dzisiaj budżet, a przede wszystkim budżet Strykowa to wzrósł z podatków, już jest około pięćdziesiąt milionów. No tam co prawda się dwie autostrady przecinają, może jeszcze bardziej atrakcyjny jest teren niż u nas, ale po cichu uważamy, że ten teren przy autostradzie, a szczególnie, bo my tam wygospodarowaliśmy grunty, które są gorsze, że tak powiem, o gorszych glebach bonitacyjnie, czyli czwarta, piąta, szósta klasa, gdzie łatwiej jest inwestować, bo nie potrzeba wszystkiego odralniać. Również jest tam klasa trzecia, ale już na tej klasie jest gospodarstwo, które państwa Gabrysiaków, które już produkuje, że tak powiem, owoce, przetwórstwo owocowo-warzywne bodajże mają, czyli jak gdyby zwiastuny pierwszego inwestowania na tym terenie już są. No i chcemy to właśnie pokazać na Zachodzie, że warto jest u nas zainwestować. No a przede wszystkim my liczymy, że jeżeli ktoś tu przyjdzie, to już nie tylko pieniądze, ale będą miejsca pracy dla naszych i okolicznych gmin mieszkańców.
Docelowo tereny inwestycyjne w gminie Kowal mają mieć powierzchnię czterystu hektarów.
Zespół szkół z oddziałami integracyjnymi w Kruszynie doczeka się ważnych inwestycji.
Władze gminy Włocławek chcą przeprowadzić kompleksowy remont budynku tej szkoły. Na ten cel zamierzają przeznaczyć pieniądze, które samorząd ma otrzymać z Unii w ramach wsparcia obszarów strategicznych inwestycji. Priorytetem jest przebudowa sieci centralnego ogrzewania.
Oprócz zadań typowo inwestycyjnych, szkoła będzie również realizowała projekty w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. I tak, ponieważ jest to placówka, jak sama nazwa mówi, przeznaczona i skierowana również dla dzieci niepełnosprawnych, mamy zamiar w tą placówkę wyposażyć w pracownię sensoryczną dla dzieci z autyzmem. A poza tym oczywiście dla potrzeb już szkoły i młodzieży pracownia internetowa, pracownia chemiczna, pracownia informatyczna.
Jak podkreśla wójt Ewa Braszkiewicz, szkoła musi nadążać za nowoczesnymi technologiami.
Dzieci są od najmłodszych lat coraz bardziej zaznajomione zarówno z informatyką, jak i z innymi nowoczesnymi formami nauczania i w związku z tym my musimy też nadążać nad tymi zmianami i dlatego między innymi te projekty, które mam nadzieję, że zrealizują koncepcję nauczycieli, którzy tu pracują.
Budynek, w którym mieści się ta szkoła, ma już ponad czterdzieści lat.
Jego zasługą jest prosta droga z Lubrańca do Izbicy. Mowa o patronie Izbickiego Gimnazjum.
Święto gimnazjum imienia generała Augustyna Słubickiego przypada dopiero w czerwcu, ale szkoła do tego wydarzenia przygotowuje się z dużym wyprzedzeniem. Nic dziwnego, zasługi generała dla Izbicy są spore. Jedną z nich jest zupełnie prosta droga z Izbicy do Lubrańca, co w Polsce pełnej zakrętów jest sporą rzadkością.
Święto szkoły u nas z racji tego, że naszym patronem jest generał Augustyn Słubicki, nazwaliśmy to święto Augustynkami i to święto odbywa się u nas w czerwcu. Wtedy przychodzą do nas uczniowie ze szkoły podstawowej, przyszli, przyszli uczniowie klasy pierwszej gimnazjum i zapoznają się z naszą placówką. Wtedy mamy uroczysty apel, gdzie mówimy im, kim był Augustyn, generał Augustyn Słubicki, pokazujemy im szkołę.
Generał, o którym pamięć pielęgnuje Izbickie Gimnazjum, był właścicielem Izbicy, ale co najważniejsze prekursorem pracy organicznej. Słynął z troski o rozwój przemysłu związanego z garbarstwem.
Mieszkańcy gminy Chodecz uroczyście będą obchodzić święta patriotyczne z początku maja. Uroczystości patriotyczne i imprezy rozrywkowe zaplanowano na najbliższą niedzielę.
Na ten dzień zaplanowano zarówno uroczysty capstrzyk, mszę świętą w intencji ojczyzny, występy uczniów oraz zabawy, między innymi historyczną grę miejską i ognisko.
Trzeciego maja zapraszamy na dziewiątą trzydzieści przed Urząd Gminy, Miasta i Gminy w Chodczu. Tam będzie zbiórka, złożenie kwiatów pod pomnikiem poległych i zamordowanych. Następnie przemarsz wraz z orkiestrą Ochotniczej Straży Pożarnej w Chodczu pod pomnik Tadeusza Kościuszki w Rynku. Tutaj też będzie złożenie kwiatów pod pomnikiem i taki program muzyczno-słowny zorganizowany przez uczniów szkoły podstawowej i gimnazjum. Po tym występie zapraszamy wszystkich na uroczystą mszę świętą w intencji Ojczyzny do kościoła parafialnego Świętego Dominika w Chodczu. Następnie po mszy będzie złożenie kwiatów na grobach nieznanego żołnierza w Chodczu, jak również zmarłych strażaków.
Część rozrywkową rozpocznie gra miejska.
Na godzinę piętnastą zapraszamy uczestników, którzy już wcześniej się zgłosili. Będzie to na dzień dzisiejszy, mamy zgłoszonych siedem, siedem drużyn. Będą to, będzie to gra miejska, tak zwane podchody pod nazwą Historyczny Chodecz.
Tematem przewodnim podchodów chodeckich pod tytułem Historyczny Chodecz będzie oczywiście historia. Zadaniem drużyn będzie dotarcie do kilku punktów kontrolnych i wykonanie określonych zadań. Po zakończeniu rozgrywek rozpocznie się spotkanie integracyjne mieszkańców gminy przy ognisku, które zaplanowane jest na plaży miejskiej.
Zmienia się krajobraz Lubrańca. W zeszłym roku wyremontowano starą uliczkę Świętego Józefa. W tym roku przyszedł czas na znajdujący się przy niej zabytkowy obiekt.
Chodzi o budynek wciąż nazywany przez mieszkańców Domem Ludowym, choć już od dłuższego czasu mieści się tu poradnia psychologiczno-pedagogiczna. Mieszkańcy mają własne wspomnienia związane z tym gmachem.
Zofia Wojnowska, od urodzenia mieszkanka Lubrańca, ukończyła tu szkoły, przedszkole, które jest, było prowadzone przez siostry zakonne, później piękne liceum, gdzie mieliśmy profesorów z Lwowa.
Także nas wykształcili i w tych czasach no, też było trudno się dostać na studia, także bardzo dużo osób pokończyło studia. A że ja byłam najmłodszym dzieci-, dziecięciem, więc po prostu obowiązek wobec rodziców mamy mnie ściągnięto w osiemdziesiątym roku do Lubrańca i jestem od osiemdziesiątego roku. A w tym budynku, tym właśnie Domu Ludowym, to było kino Pokój. Wspaniałe kino i była właśnie pani, która nie potrzebowała żadnych służb dodatkowych, bo miała klucze i ci, którzy się niegrzecznie zachowywali, pani Pola Paczkowska właśnie tymi kluczami po plecach ich traktowała. No filmy były różne, wiadomo, w większości były to radzieckie filmy, ale niemniej dla nas, jak nie mieliśmy większej y, żadnej rozrywki, to, to chodziliśmy na te filmy. Natomiast filmy od osiemnastu lat, niestety, tu byli stali profesorowie i każdy bał się oczywiście iść do kina, bo podpadłby, więc po prostu nie chodziliśmy, chociaż mieliśmy ochotę iść na taki film od osiemnastu lat. I się bardzo cieszę, że pan burmistrz zadbał o tą ulicę. I to, co już mówiłam, my, mieszkańcy tej ulicy, chcemy się zintegrować i na święto flagi, żeby w każdym budynku wisiała flaga nasza narodowa.
W ubiegłym roku ulica Świętego Józefa została gruntownie odnowiona. Teraz dobiegają końca prace związane z modernizacją dawnego Domu Ludowego.
Inwestycja ta jest dofinansowana też ze środków Unii Europejskiej w ramach programu R P O. Zakres rzeczowy, który jest tutaj wykonywany, no więc docieplenie budynku, zmiana elewacji, wymiana centralnego ogrzewania, całkowity koszt ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Zarówno przy remoncie ulicy, jak i modernizacji Domu Ludowego gmina wspierała się pieniędzmi z Unii Europejskiej.
Czy małe wiejskie szkoły mają przyszłość? Odpowiedzi na to pytanie szukaliśmy w Kanibrodzie w gminie Lubień Kujawski.
Szkoła podstawowa w Kanibrodzie jest placówką sześciooddziałową. To jedna z najstarszych placówek oświatowych w gminie Lubień Kujawski. Istnieje od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Wielu jej absolwentów ukończyło studia wyższe i z sukcesem wkroczyło w dorosłe życie. Sytuacja się jednak zmienia.
Choć jest coraz trudniej, tutaj nie ukrywam, ze względu, no, czasy trudniejsze też, ludzie trudniejsi, ale przede wszystkim mniej dzieci, młodzież wyjeżdża, nasi absolwenci wyjeżdżają za pracą, choć zostawiają, że tak powiem, zameldowanie, czyli na spisie to jest dobrze z Urzędu Miejskiego. Natomiast jak zapisy we wrześniu, to szukamy uczniów.
Utworzenie gimnazjów i odejście siedmiu- i ośmioklasistów zmieniło sytuację takich placówek jak Szkoła Podstawowa w Kanibrodzie. Emigracja młodych ludzi i niż demograficzny też nie ułatwiają sytuacji, tym bardziej, że mieszkańcy tej części gminy mają coraz mniej dzieci.
To były rodziny przeciętnie około dziesięciu miały i tych rodzin było dużo, także tutaj rzeczywiście było tych dzieci ponad setka, czy nawet więcej, sto pięćdziesiąt słyszę.
W latach siedemdziesiątych w szkole, no osmoklasowe, prawda, no też klas więcej, ale przeciętnie w klasach około dwudziestu, to łatwo policzyć. Natomiast teraz to właśnie jest ten niż.
Sytuację mogłoby poprawić utworzenie w Kanibrodzie gimnazjum. Do tej sprawy wrócimy wkrótce.
Dziki, sprzymierzeńcy lasów czy odwieczny problem rolników. O dochodzeniu roszczeń dyskutowano na ostatniej sesji Rady Gminy Baruchowo.
Dziki przez przyrodników uważane są za największych sprzymierzeńców lasu i leśników. Korzyści płynące z aktywności dzików zdają się wielokrotnie przerastać straty ekonomiczne przez nie powodowane. Odmiennego zdania są rolnicy.
Od dwóch, trzech lat te zwierzyny jest coraz więcej i po prostu one się właściwie już nie boją. Tak kiedyś się bały pod zagrodę podchodzić, nieraz trzydzieści czterdzieści stado jeleni podejdzie pod zagrodę i no i oziminy szczególnie, żyta, ludzie, kukurydza, dziki, bo nie tylko chodzi tutaj o dziki, ale o jelenie, sarny, o inną zwierzynę łowną. I tutaj myślę, że duże zadanie mają myśliwi, chociaż plan odstrzałów jest coraz większy, ale mimo wszystko chyba więcej przyrasta, populacja jest większa jak ten plan odstrzałów i te szkody są coraz większe. Ja rozumiem myśliwych, bo im nieraz brakuje na odszkodowania. Są opłaty, no rolnicy narzekają i być może mają rację, dlatego że te odszkodowania są, to co wiem, bardzo niskie. No ale jest tak jak jest, no, myśliwi tłumaczą się, że nie mają skąd tych odszkodowań zapłacić. I tutaj też myślę, że wspólne jest to, wspólne jakieś rozwiązania muszą znaleźć i myśliwi, i rolnicy, żeby z tego tematu wyjść i wspólnie zaradzić, żeby ten problem rozwiązać.
Rozwiązanie problemu strat nie leży w likwidacji gatunku, lecz w zakresie dokarmiania zwierzyny łownej przez myśliwych. Chodzi też o ograniczenie populacji dzików w związku z tym, że wyrządzają one znaczne szkody w uprawach. Zgodnie z ustawą o ochronie zwierząt to Sejmik Województwa może podjąć decyzję o odstrzale, gdy zwierzęta stanowią nadzwyczajne zagrożenie dla życia, zdrowia lub gospodarki człowieka, w tym także gospodarki łowieckiej. W ustawie jest mowa o działaniach mających na celu ograniczenie populacji.
Populacja dzików również w ostatnich czasach zmieniła swoje zachowania, swoją liczebność. W ostatnich latach rejestrujemy coraz więcej dzików w całej Polsce. Również na naszym terenach ten gatunek stał się coraz bardziej popularny. Liczebność dzików jest związana głównie tutaj z zmianą struktury rolnej. Rolnicy coraz więcej uprawiają kukurydzy, tym samym jak gdyby stwarzają możliwość większego rozwoju dla tej populacji. Dodatkowym elementem, który powoduje, że tego gatunku jest coraz więcej, zmiana biologii, a więc do tej pory dzik był gatunkiem uważanym za gatunek typowo leśny. W obecnych latach obserwujemy, że tego dzika jest coraz mniej w lesie, a coraz więcej na polach, tam gdzie on wyrządza te szkody, a więc przemieszczenie się podobnej populacji zwierząt z lasu do, w pola powoduje no, niesamowite szkody. I tutaj rolnicy mają zdecydowanie słuszną rację, że te szkody Występują i z tego tytułu muszą ponosić konsekwencje.
O przyznanie pomocy mogą starać się rolnicy, których gospodarstwa są położone na obszarach ochronnych lub obszarach objętych ograniczeniami. Wnioski mogą jednak składać jedynie ci rolnicy, których straty w uprawach w dwa tysiące czternastym roku oceniły specjalne komisje.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.